Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Przeczytane. Dziś na tapecie książka Wojciecha Cejrowskiego Wyspa na Prerii. Książka wydana w 2014 roku, także całkiem świeża. No i tym razem pan Wojciech zaprasza nas do Arizony, do Ameryki i de facto do swojego domu, ponieważ posiada po prostu mały domek na prerii. Mieszka tam praktycznie co roku, często tam zagląda. Wcześniej przez 20 lat w ogóle tam nie był, a teraz zaczął ponownie tam mieszkać. Poznaje mieszkańców, poznaje kulturę, język, którym pisze, jest fenomenalny, tak jak zwykle, <laughs> bez zaskoczenia, ale jednak cały czas język świetnie, świetnie pasujący do Wojciecha Cejrowskiego, trochę sarkastyczny, trochę cyniczny, trochę przemądrzały, a przede wszystkim niezwykle barwny. Generalnie książka jest o wszystkim i o niczym. Jest o nic nie robieniu, to jest ulubione słowo autora, nic nie robienie. Jak w beztroski sposób pan Wojciech spędza sobie, powiedzmy, czas na prerii. No ale wydawać by się mogło, że książka jest o niczym, natomiast przedstawia nam współczesną Amerykę, współczesnych kowboi. Jest to zupełnie inne od tego, co ja de facto sądziłem o Ameryce. Pogląd Amerykanów dla mnie nowość, zupełna nowość. Ogólnie postawa do życia plus wszelkie niuanse jakieś takie kulturowe. No, niezwykła rzecz, dla mnie super, a przede wszystkim język na maksa humorystyczny. To, co tutaj się dzieje w tej książce, mimo że nic się nie dzieje, <laughs> a jednocześnie dzieje się dużo, no to tak barwny język, tak zabawny, te historie, które tutaj Cejrowski opisuje, aż można naprawdę parsknąć na monitor. Coś fantastycznego. Dawno się tak nie uśmiałem. Książkę czyta się jednym tchem. Bardzo ładnie wydana, także też trzeba na to zwrócić uwagę. Bardzo ładny papier, ilustracje fajnie dopełniają całości. Także bardzo dobra książka, naprawdę polecam, serdecznie polecam. Bardzo rozrywkowa, na pewno na listopadowe, jesienne wieczory świetna, ponieważ w Arizonie mamy <laughs> bardzo gorąco, a sama ta książka jest bardzo rozgrzewająca, bardzo energetyczna, także moja ocena 5, zasłużone 5, nawet z plusem. Polecam. Dzięki, cześć.